Hej, siemanko, z tej strony Jadowita Kobra i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Murder Mystery. To jest kolejny odcinek z maratonu, na infekcji oczywiście, na serwerze w D D D D. Czekajcie, może miniaturka? Pyk. Wszyscy zarażeni na przykład takie. Dobra. Także sobie jakoś tutaj, nie wiem, jak tu się przechodzi do końca. Zium, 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 zium. Zium, zium. Tak. Ej, serio? Nie, ja sto, stąd spadłem tam. Też pozostawiam między mną a tym. Zium. Zrobimy it's a prank, bro. Jeszcze tutaj? Ej, wiecie, że to jest inaczej zrobione? A, znalazłem kogoś. Autor ma... Build Team źle zrobili mapę. dwa, jeden, zero. Dobra. Yy, tutaj gdzieś były kampy. O, tutaj, tutaj, tutaj się leci, leci, leci się, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, tam ktoś zarażony. Ja się zbliżam tam do tamtych gości. Tutaj, tutaj biegniesz, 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 biegniesz. Tutaj, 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 tu, zium, zium. Tutaj. I przez okno skaczesz.
What the? Jak? Jak mnie gościu tutaj zainfekował? Tam są, no nie? Tak. Widziałem je tu? Chyba tak. Kurde. No to przypał trochę. Ach. Zium, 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 zium. Czekajcie, bo tu trzeba tą strzelić. Tutaj ktoś jest, coś, coś. O, pierwszy raz tutaj jestem w ogóle w życiu. Toalety. Ej, fajne toalety, tylko szkoda, że każdy się by tu podglądał. No zginęli. Ciężko, ciężko, trzeba coś tutaj wyczaić. Może strajfy, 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 strajfy. Kurde! Mogłem na speedzie lecieć, to by się to mogło udać. No ale nic, tutaj, tutaj, w dół, w dół. Trzeba tamtego na dole zabić, bo na razie on jest tutaj O P graczem. Kurde. Jak się tam wbi, bi, bi, bi. O! Gościu prawie był! Gościu prawie był tam już. Ajajajajaj. No raczej przegrana, to jest zbyt O P mapa. Ogółem. Mm. Chciałem strajfy, strajfy takie robić, no nie? Bo dzięki temu możesz kogoś zabić, jak ktoś nie, nie, nie jest dobry. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy i strajfujemy, strajfujemy, robimy strajfy, strajfy. Tylko trzeba, żeby ktoś tu wleciał, no nie? Strajfy, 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 strajfy. Uuu! Ale zestrajfowałem, no nie? Kurde! Ajajaj, jeszcze. Zabrakło, zabrakło, ale dobre strajfy, dobre strajfy poleciały. O, za bardzo go celnął, także nie leciałem tam. I strajfy, strajfujemy, strajfujemy we dwójkę. Wow! Wow! Tak trochę nie na chillku poleciałem.
Wow, wow, wow. Ale się został zainfekowany przez... Zium. Czekajcie, na dół. Kurde, no! Może jakbym wyleciał na przykład do prawej, to by się to udało troszeczkę. Zero zabójstw, no nic, bo chciałem troszeczkę się tak... Zium. Jeszcze jedną łapkę? No pewnie trzeba jeszcze, bo mały czas jest, mały timing. Jeszcze jedną. sześćdziesiąt sekund. Zium, tutaj skok, skok, robię sk-, robię skok, z sobą mok, no, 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 nowa nuta. Fyty Kubańczyk. Mm, zium, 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 zium. To jest portal, to jest nowa gra, to jest portal, ziom. Uff, udało się. No, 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 no. To wypił ten. No. Ja tu teraz będę ten strajfował, no nie? Złotko to bym sobie wziął. Muszę patrzeć, czy tutaj nikt nie idzie. O, siedem na trzynaście, już, już coraz mniej. Yeah. Dobrze, dobrze, mi się kile przydadzą. Ciekawe, czy dałoby się wygrać grę biegając tutaj. No ciężko, kurczę, kurczę, ciężko mogłoby być. Ale na jakimś totalnym farcie trzeba byłoby tu biegać. O, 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 o. A spadł. <laughs> Spadł kolejny. X D, spadły na dół. No i, no i, no i. O, zabili go. Tam ktoś był. Czy jest dalej? Nie wiem, nie wiem. Mm, czekamy, czekamy, czekamy. O, tutaj nie ma w ogóle. Nie ma tutaj koleżanki X D.
Oj kurde, ten mały to jest najgorszy. No kurde, laga miałem! Poczekajcie. Dobra, już jestem, wróciłem do was. Musiałem coś załatwić tylko. Zium, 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 zium. Zium, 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 zium. Mm, tutaj nikogo nie ma? E, seriously? Oh no. What is this thing? Zium! Skok. Tędy, tędy, tędy. O, tutaj mogła być kampa, no nie? I ten... Właśnie nie wiem, dlaczego on był szybszy ode mnie. Bo kurde, on był, on był ten zombie, bo dlaczego ja w sumie nie wygrałem, to nie wiem, bo w sumie zombie był tutaj, tak stał, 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 a nagle, a nagle był lag, że on już przy mnie był, no nie? Także nie wiem, no nie? Sześć killi, trzecie miejsce, także dobra, dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia.